Wieści o Meghan i Harrym to nie były tylko plotki. Wyszło na jaw w sprawie rozwodu. Od kilku miesięcy media na całym świecie żyją doniesieniami o kryzysie małżeńskim Meghan Markle i księcia Harry'ego. Wodą na młyn docierających z Ameryki spekulacji będą bez wątpienia najnowsze informacje dotyczące czterdziestotrzylatki. O tym, że księżna planuje napisanie książki, mówi się od dawna, teraz okazało się jednak, czego mogłaby ona dotyczyć. To nie uciszy plotek. Meghan Markle i książę Harry zrezygnowali ze służby dyplomatycznej na początku dwa tysiące dwudziestego roku. Przytłoczeni królewskimi obowiązkami wyprowadzili się do Stanów Zjednoczonych i postanowili zacząć żyć na własnych zasadach. Nie oznacza to jednak, że zupełnie przekreślili swoją przeszłość, w końcu to przynależność do brytyjskiej rodziny królewskiej przyniosła im największą popularność. Aby podtrzymać zainteresowanie opinii publicznej, zaczęli więc opowiadać o kulisach funkcjonowania Pałacu Buckingham. Wspólnie udzielili wywiadu Oprah Winfrey, wystąpili w serialu dokumentalnym Netflixa, a czterdzieścilatek wydał nawet bestsellerową książkę Ten drugi, w której nie brakowało kontrowersyjnych fragmentów. Członkom rodziny nieźle się dostało, nic dziwnego więc, że dzisiaj niemal nie utrzymują kontaktów z wygnańcami na życzenie. Meghan Markle ma asa w rękawie. Nie powie prawdy. Choć młodszy syn króla Karola drugiego co jakiś czas wykonuje ruchy, które miałyby wskazywać na chęć pojednania z jego strony, na razie nie doszło do żadnego przełomu. Co jakiś czas powraca też temat projektu, nad którym ponoć pracuje Markle. Jeśli faktycznie ujrzy on światło dzienne, to raczej nie ma co liczyć na rychłe pogodzenie zwaśnionych stron. Wciąż czekamy na autobiografię Meghan, którą jestem pewien, że pisze. Ona jest dobrą pisarką i książka będzie pełna jadu i kłamstw. Markle nie powie prawdy, bo chce sensacyjnego nagłówka. To najlepsza broń, jakiej może użyć, stwierdził kilka miesięcy temu Tom Bower w programie Royal Exclusive Show. Ale być może pozycja ta skupi się na jednym konkretnym aspekcie – rozwodzie.
Wieści o Meghan i Harrym to nie były tylko plotki. Markle planuje książkę o rozwodzie. Jak donosi Vanity Fair, royalsowa celebritka ponoć rozpoczęła już nieoficjalne rozmowy z wydawnictwem związane z przyszłym przedsięwzięciem. Nie trzeba było długo czekać, aby obserwatorzy królewskiego życia dodali dwa do dwóch i połączyli fakty. Skoro książka ma być o rozwodzie, to znaczy, że Meghan i Harry faktycznie borykają się z kryzysem w relacji? O słabszym okresie małżeństwa dyskutuje się od wielu miesięcy. Powszechnie mówi się o odmiennych oczekiwaniach i potrzebach małżonków. Po początkowym zachłyśnięciu wolnością on ma się ponoć czuć nieswojo na obcej ziemi i tęsknić do swojego życia na wyspach, ona natomiast świetnie odnajduje się na znanym sobie amerykańskim gruncie. Fakt, że w minionym czasie partnerzy pokazywali się osobno publicznie, a eksperci podkreślali, że książę próbuje w ten sposób odbudować swoją niezależność, również nie działał na korzyść ich wizerunku jako zgodnego małżeństwa. Nieoczekiwanie do owych spekulacji odniósł się sam zainteresowany. Przeprowadzaliśmy się już dziesięć, a może nawet dwanaście razy. Rozwiedliśmy się także dziesięć, dwanaście razy. Po prostu aż trudno się w tym połapać. A skoro niełatwo się w tym połapać, to po prostu się to ignoruje. Ludzie, których mi najbardziej żal, to ci, którzy tworzą te wszystkie teorie. Wyobrażają sobie nie wiadomo co, a potem to się nie zdarza. Więc mi ich żal. Naprawdę mi ich żal, cytował magazyn People słowa księcia, które wygłosił on podczas Deal Book Summit, imprezy zorganizowanej przez The New York Times. W tym całym zamieszaniu wszyscy zapominają o pewnej istotnej kwestii. Mało kto pamięta bowiem, że celebritka już raz oficjalnie zakończyła małżeństwo. Meghan Markle już raz wzięła rozwód. Ex nie wybaczył jej do dziś. W dwa tysiące czwartym roku aktorka, której największą popularność przyniosła rola w serialu W garniturach, związała się bowiem z producentem filmowym Trevorem Engelsonem. Siedem lat później para wzięła ślub, a dość kameralne wesele trwało cztery dni. Małżeństwo przetrwało jednak zaledwie trzynaście miesięcy. Ze względu na zatrudnienie przy wspomnianej produkcji Markle przeniosła się do Kanady. Dosłowny dystans nie wpłynął zbyt dobrze na związek gwiazd i szybko zaowocował dystansem emocjonalnym.
Nieoczekiwanie kobieta podjęła decyzję o rozwodzie. Ponoć pierścionek zaręczynowy i obrączkę odesłała mężowi pocztą. Meghan wyleciała do Kanady, a on nie mógł się przeprowadzić ze względu na interesy. Spróbowali separacji, aż w końcu ona całkowicie go porzuciła. Później wyszło na jaw, że romansowała tam z kucharzem gwiazd. To było naprawdę smutne. Nie mogę uwierzyć, że mu to zrobiła, mówił Thomas Markle junior, brat księżnej w dokumencie nakręconym dla Channel pięć. Ponoć eks-mąż księżnej nigdy nie wybaczył jej, w jaki sposób go potraktowała. Jeśli więc jej książka ma dotyczyć rozwodu, być może chodzi właśnie o ten rozdział z jej przeszłości, a niekoniecznie to, co dopiero miałoby się hipotetycznie wydarzyć. Na razie rozstanie z ojcem jej dzieci, Harrym, pozostaje wciąż w sferze plotek.